Siemaneczko wszystkim, z tej strony McHeil i to escape o nazwie Red and Blue. Tylko chwilkę, żeby tutaj szybko zmniejszę. Dobra, cicho. A dzisiaj ze mną jest?
Mixter razy dwa.
Nie, a nie Mixter Debil?
Tak, bo zmieniłem nazwę. Co? On ma włączonego game moda.
Czekaj, God Mix.
Pewnie.
Nie mam Goda, ty też masz Goda, dobra. I dzisiaj gramy na Escape Red and Blue. No tutaj już. O, on już tutaj przy.
Dobra, na 3, 4.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Od samego końca.
Wiesz co?
3.
Cześć, stój! Ej, słuchaj. Ja.
No.
Słuchaj, bo moglibyśmy się zamienić, bo ja lubię kolor niebieski.
Ja też lubię, ja wolę czerwony.
Dobra, to 3, 4, ju! Jolo! Siema!
Nara.
Co to za guzik? Wow, a dobra.
What?
Okej.
Co mam robić?
Okay. O, czerwony, czerwony to ty.
A ja mam.
O. Okej, i teraz ty. Chodź. Aha. Teraz ja klikam, ty skaczesz. <laughs> Dobra. Button one. Pyk. Skacz. Co? Jeszcze ty reset?
Super, zepsuło się. A, spoko.
Nie, działa tylko.
Button one!
Reset!
One!
Reset.
One.
Robię cięcie! Dobra, jesteśmy po przerwie.
Oczywiście spadłem.
No jak zawsze debil.
Dobra. Dawaj. Free.
Dobra. Nie fruit, tylko tu.
Tamte. A no tak.
No.
Gdzie?
No, <laughs> dźwignia! No czemu przeskoczyłeś?
Nie wiem, jeszcze raz. Co? To jest łatwe. Dawaj.
Okej, button 2.
Button tu. Button tu. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać.
No nareszcie.
Jej! Ała. Ehe. Hehe.
Idziemy w dal, w dal, w dal. Dal, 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 dal.
Aha. Aha, to ja muszę trzymać.
A, ja mam tobie.
No, ty jesteś czerwony, więc ty tam idziesz.
A, no tak.
Czy tam masz? Aha. Elda. Masz tam skrzynkę?
No co jest? Mam puste.
Tam masz chyba skrzyneczkę, bo jest dziura. Aha, musisz chyba przejść parkour i tam ci będzie. Tu masz skrzynka.
Ale co to jest? Co to miało być?
Przejdź parkour.
A to fajnie.
Dobra, było trzeba być czerwonym. Czy masz?
Dźwignię i redstone'a.
O, to przynieś mi.
Czemu?
No, musisz mi tutaj wyrzucić.
A. Łatwe to jest nawet. A ile będzie trwał odcinek?
Nie wiem. Tyle, ile będziemy nagrywać, nie? A patyk? Patyka nie ma?
Po co nam patyk?
A po czym resztą?
Czekaj.
Ty chyba nie wszystko to wziąłeś.
Bo tutaj masz skrzynkę po drugiej stronie i może coś tam będzie dodatkowego.
Aha. Aha, dobra. Trzy patyki.
Po co ci patyki?
A jak myślisz?
A, i co masz w skrzynce?
Kolejne dwa redstone.
Ej, to zabierz się tą torczę stąd.
Nie.
To da... Fuck! Przepraszam. Spadłem. Lubię spadać.
Otworzyłem ci.
What?
Chodź szybciej.
Fiki Miki. Dziękuję, wiesz. Bardzo, bardzo... Jest!
Okej.
<coughs>
Aha.
Jest gotowy?
No. Oś. Okej, co my tutaj mamy?
Co? Ja się duszę.
Jak się dusisz?
No normalnie jestem pod wodą gdzieś.
<laughs> Gdzie?
Nie wiem. Ja się duszę.
Chyba... O.
Nie! Mam god mode i tak.
Mam dźwignię. Otworzyć?
No.
Jak zaczniesz umierać, to otworzę. <laughs> Nie no, nie wydychałem.
Mam god moda. No. Dziękuję.
A masz go bomba? Oj, bo tutaj...
A, tam idziemy. Nie no, spoko jest ta mapa.
Mhm. Ciekawe, czy jest wersja druga. Też nagramy.
No, jak będzie dużo łapek i tego, wiesz.
Mhm.
A dasz link do mojego kanału?
Nie, tak. No nie!
Co?
Weź teraz ty klikaj, ja chcę trochę poskakać.
No nie klikaj.
No nie, ja jestem czerwonym.
No nie, no weź. Proszę cię.
Nie, ja jestem czerwonym.
Nie bądź chamem. Złoty otwieraj, złoty.
Ja jestem czerwonym, geniuszu. No, <clears throat> nie, nie otworzę ci tego. No ja jestem czerwonym. Kurde, bo nie będę z tobą grał.
No weź się trochę poskakać.
Nie, ja jestem czerwonym, sam chciałeś być czerwonym.
Czekaj. Ała, się podpaliłem. Gdzie ty jesteś?
No super, no tepnij mnie. No, dziękuję.
Nie otworzyłem ci tutaj.
Ty klikasz.
Otworzyłem ci. Zobaczymy, jak skacze.
Złoty. Okej. Dzięki. Diament.
Ja się zdenerwuję chyba. Może by tam chłopca, a ja co? Lazuryt.
Dobra. A, skrzynka. No i nie gadaj, że mam się wrócić.
No troszkę zdrowy.
No, to stracę itemy.
Aha. Aha, myślę, że spawnie. Nie, nie stracisz.
Jak to nie? Ty straciłeś? No to nie skoczę. Ej! Dźwignię tam zostawiłem! Nie, czemu się palę?
A czemu ja się palę?
Fuck. Ej, daj mi na chwilę flya. Muszę tam iść. Po dźwignię. No, dziękuję, że mnie słuchasz.
<laughs>
Dobra, chcesz być niebieskim? No to...
Dalej będę niebieskim, bo pewnie będę miał parkour.
PPA...
Masz, gdzie ty jesteś?
Na spawnie.
Masz.
Gdzie ty? Dobra.
Otwieraj te głupie drzwi.
Dzisiaj w Warszawie, dzisiaj w Warszawie wesoła nowina. 1000 bombowców, 1000 bombowców leci do Berlina.
Co?
Aha! Bo ja tobie otwieram parkour. To jest speed parkour.
To jest na czas! Tak. A to musimy razem. A to musimy...
Co jest? No co jest? A, ja wiem, o co chodzi chyba.
Ale po co jest ta pierwsza środkowa płytka?
A, poczekaj.
To co ona robi? Co ona robi? Otwiera to.
Ej, to poczekaj, to ja chyba muszę stać.
Nie, ja muszę na niej stać.
Ej, to jest trudne nawet.
No.
Ej, idź na to.
Nie, to trzeba z speedem. Czekaj, raz, czekaj, 3, 4.
Kurde.
O.
Tak blisko jak ja.
O. Teraz bez wchodzenia na tą płytkę. 3, 4.
Co?
Czekaj. Wiem! Wiem! Patrz, stój na tej płytce. Patrz, wiem, o co chodzi. Nie, nie, nie cheatuj, nie cheatuj. Patrz, wstajemy, nie? Czekaj. Patrz, stań na tej płytce. Wstajaj.
Co?
Stań na swojej płytce. Patrz, biegniemy, ty idziesz na ten przycisk, a ja idę tam, kumasz?
Mhm.
Ale na 3, 4.
Okej. A to się nagrywa w ogóle?
Aha. 3, 4. Jest.
Co tam jest?
No, przycisk.
O.
Przycisk. Dźwignia. Już się otworzyło, tak?
No. Ja jestem na dole, zobacz.
Okej. Jestem na górze.
Hejo. Hejo.
Mam tutaj skrzynkę, żelazo, wodę i drewno.
A ja jestem... Wyślij mi to wagonikiem. Musisz mi to wysłać wagonikiem.
Ale ja nie mam craftinga.
Co?
Nie mam craftinga, to zrobię. Aha, bo ty tam chyba masz lawę, nie? Chociaż tak przeczuwam, tak?
No mam lawę.
<laughs> Zgadzam. Skrzynkę, tak?
Cześć.
O, dobra.
Co?
Jak się robi tory? I...
Maciuś, jest tylko troszeczkę.
Co? Jak się robiło co?
Się boję, że zamkną.
Aż kończy.
Za ile skończę?
10 minut, 20.
Nie, jest poproszę.
Nie, 15.
Ale zaraz wrócisz. Tylko tak to bezpiecznie idź.
Dobra, słuchaj, bo słuchajcie widzowie, ponieważ już mnie tutaj mama, bo muszę iść do sklepu. Siema. <laughs> Zbugowałem grę. Nie bij mnie. <laughs> Dobra.
Powiedz, że za 10 minut będziesz.
Dobra, słuchajcie.
Ten odcinek będzie podzielony na dwie części.
Słuchaj, musimy szybko to przejść, ponieważ... Brawo. Musimy szybko to przejść z powodu takiego, że muszę iść do sklepu. Chodź już, jeśli nie wygłupiaj. <gasps> Skrzyneczka. Dwie dźwignie mam.
Dobra, przyszedłem, dziękuję, dobranoc. Co?
O!
What? Co to jest?
O! A, czy ja muszę być na górze, bo chyba coś tam ścitowałem. Nie, nie. O nie.
Co jest? Co ty zrobiłeś?
1-0. Cicho.
Co ty?
Czy bo to są dwie dźwignie.
50 złotych.
Potrzebna druga dźwignia.
Tylko po 50 złotych.
Aha, to drugą dźwignię musiałeś mi przesłać. To ja muszę iść na górę chyba. Wiem 0. Czy mam tę dźwignię? Przechodzę. Siema. Czekaj. No, nie rozwalaj. A, B, up. Reset. Masz jeszcze jakieś?
Reset.
Ja tutaj mam up, down, A, left i B.
Mam.
No.
Ale o co chodzi?
Czyli wejdź w up, up, tam jest.
Czekaj. Czekaj, reset. Czekaj.
<gasps> Wiem, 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 wiem.
Pierwszy.
Left. Najpierw tam na tamtą dolną, tam gdzieś up. Wejdź tam gdzieś up, tylko nie naciskaj na żadną. No, wejdź w nią. Okej. Teraz w down, czyli tą chyba. Okej. Teraz mam A. To tutaj. A. Ale teraz left. Co znaczy left? Masz?
Lewo.
Okej. I B. Udało się?
A no, mam otwarte. No i co teraz?
Udało się.
Mam takie coś.
No. Udało się. Ej, udało się, lol. Spoko. Dobra. Co my tutaj mamy?
A, czyli te dwie otwieram to.
Szybko! O nie, ej, one się już nie zamykają. <laughs>
Super. Ale to by było trudne.
Okej. Dalej.
Czerwony. Ty idziesz tam. Ty idziesz tam. No co? Co tam masz?
Jestem w rurze. Idę i jestem w jakimś pomieszczeniu. Tutaj jestem.
<laughs>
Mam jakąś płytkę. Co zrobiła?
Czekaj. Przeciągnąłem dźwignię diamentową.
Co? No nie.
Co jest?
Nic.
Ej. Czekaj, bo ja mam tutaj płytkę naciskową, złotą. Co mam zrobić? Aha, staj na tą żółtą, ten. Tutaj staj, na te złote. Aha, okej. Czy się stało?
Nic. Nic nie jest. O, to się wysunęło i to się tylko wysunęło. Ej, co?
Okej. Musisz się wykombinować, bo to na górze jest dźwignia i musisz ją przeciągnąć.
A, ja wiem, o co chodzi. Dobra.
O, i tam masz drugą, i tam masz drugą.
No.
Doskoczysz? O.
No i się otworzyły te drzwi.
Ale to czekaj na mnie. Czemuś mi otworzyć jeszcze, ej. Otwórz. Otworzysz? O. No, otwórz. <laughs> Otwórz. Dobra. Chodźmy. O, kurde. Chodź.
Dobra, co tam jest? Koniec już!
Nie, bo obok są jakieś... Czekaj, przeczytajmy.
Dobra, po co czytać, chodź stąd.
Czekaj, bo tutaj mogą być jakieś informacje ważne. Chodź tu. Chodź tu!
Nie, ja tu parkurze już.
Ale chodź tu szybko!
Ja tu parkurze.
Lepiej.
No nie!
Nareszcie. Nareszcie parkour.
Fuck.
Nareszcie parkour. Tego mi brakowało. O, mam jakieś fajne temki.
Kliknąłem jakiś przycisk. Kliknąłem jakiś przycisk. Ty! Gdzie ty? Gdzie ty poszedł?
Tutaj. Tu.
Mam jakiś przycisk. Ale kliknąłem jakiś przycisk.
Nie. Okej, chodź tutaj, proszę, ja się popatrzę.
Nic się nie stało.
Mam resztą żelazo.
No i co to? No to daj, to ja to zrobię.
Ja chcę.
Daj, ja to zrobię.
Chodź się. Czekaj.
Daj to.
Czekaj, ja chcę to zrobić.
A to co robi?
Nie rozwalaj.
Mam pomysł.
Nie rozwalaj!
Piasek tam spadł.
Gdzie spadł?
Piasek. Piasek tam spadł.
Ja nie mogę.
Nic nie rozwalaj, nic nie. Zawsze tak było, żeby nic nie rozwalać.
No ty cheaterze.
No muszę przecież. No przestań mnie lać.
No to odejdź, ja zrobię parkura.
O, co jeszcze tutaj jest? <gasps> Piasek spadł.
Jest. No i co z tego? I bardzo to jest ważne, że piasek spadł.
Czekaj, a teraz
Ej, mam pomysł, bo ja tam miałem taki przycisk, nie? Ej, weź mi daj tego.
Wiem, chodź tu, chodź tu.
Ej, weź wpisz feed, ukośnik feed.
Chodź tu.
Czy feed Mixter Gamer Pro.
Chodź tu.
Co?
Patrz. Kliknij. O, dobra. Nawet nie musiałeś, ale okej. Okej, wzięło.
No i co to? No i co z tego?
I co z tego? Za chwilę zobaczysz, co z tego.
A, bo to bierze to?
Kurde! Czy ty kliknął? Czemu to kliknąłeś?
Ja nic. A o co ci chodzi?
Czemu to kliknąłeś? Nic nie klikaj lepiej. Dobra.
Ale tam musimy coś kliknąć.
Tu.
Czekaj, ja to rozwalę i tam pójdę.
Przestań, lepiej nic nie rób. Teraz tamto, czyli to.
Cicho w TV.
Okej. I teraz musimy jakoś to wykombinować, bo teraz musi pójść na bok. Tu musimy wziąć to. Dziękuję, wygrana.
Co? Ej, ale...
O!
Co?
Rozwiązałem. Czekaj. Dobra. Czy co tutaj piszę?
No i co? Ej, daj mi jedzonko, bo mam tylko dwa jedzonka, półtora jedzonka już.
A nie, było to pisać.
O, dziękuję.
Okej. O nie.
Ej, czerwony jestem. Ej, coś się... Ej, poczekaj.
Weźmy otwieraj.
Ej, poczekaj, kliknij to, bo coś się to no...
Otwórz. To już było przedtem. Okej. Zapamiętaj to, musisz zapamiętywać, musisz zapamiętywać. Co to było?
No, zaraz skończymy.
Który teraz kliknąłeś?
Super. Co?
Który teraz kliknąłeś? Jaki kolor?
Zielony. Nie, niebieski.
To pamiętaj. Niebieski, teraz kliknij jakiś. Okej, jaki to był?
Zielony.
Czyli niebieski, zielony i czerwony. No. No jeszcze raz. Dobra. Czekaj. Good job. Now find the right button. O kurde, jaka zagadka. Where is the right button? Co? Nie wiem, czy kliknąć.
Pomocy.
Kliknąłem coś.
Zablokowałem się, pomocy.
Ja nie mogę.
Czekaj, daj mi na chwilę game mode. Game mode 1. No, no super. Realistyczna mapa.
Chodź tutaj. O co chodzi?
Może...
Nie.
Also... What?
Gdzieś musi być jakiś kod.
263.
Jak pójdę na dwór, bo ktoś tam chciał, wiesz.
Czekaj.
Tam się na dwór, dobra?
Dobra,
Musisz kończyć. Okej, już wiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, chodź.
Gdzie ty jesteś? Halo?
Szybko, szybko, wracaj się. Otwarte! Otwarte.
Gdzie? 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 Gdzie otwarty?
Szybko! O!
Dziękuję, że prawie mnie zabił.
Mikołaj, kończ tę grę.
No dlaczego?
Co? Bez dyskusji żadnej.
A!
O, to jest ten.
Jaki to był kod? Tutaj.
To był ten.
Aha.
To był ten.
Mhm.
Muszę kończyć.
Dobra, a więc tutaj już zakończymy nasz odcinek, a więc subskrybujcie, komentujcie.
Będzie druga część.
No co ty nie powiesz? A więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, no i nara. Dzisiaj ze mną był?
Mixter i cześć.
No i nara.